Firma Compensa rewolucjonizuje ubezpieczenia, wprowadzając asystenta A I dla ubezpieczeń korporacyjnych. Celem jest automatyzacja osiemdziesiąt pięć procent zapytań brokerskich do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dzięki zaawansowanym algorytmom przetwarzania języka naturalnego system szybko rozumie zapytania i oferuje precyzyjne odpowiedzi. To drastycznie skraca czas reakcji i podnosi jakość obsługi. Automatyzacja rutynowych zapytań brokerskich odciąża pracowników, pozwalając im skupić się na bardziej złożonych przypadkach. Mniejsza potrzeba zatrudniania dodatkowych osób oznacza niższe koszty, a system może obsłużyć więcej zapytań bez konieczności angażowania dodatkowych zasobów ludzkich. Co więcej, Compensa stale optymalizuje i aktualizuje system, aby sprostać wymaganiom rynku i zapewnić najwyższy poziom bezpieczeństwa danych. Ich innowacyjne podejście może zainspirować inne firmy ubezpieczeniowe do wykorzystania potencjału A I w celu zwiększenia efektywności operacyjnej i poprawy obsługi klienta. Compensa pokazuje drogę branży ubezpieczeniowej.